Dzień dobry, witam Was serdecznie. Jesteśmy, no to będzie w sumie chyba ostatni odcinek na tej biomasie pięknej, na której mi się dobrze pracowało. No właśnie. Miałem sobie zacząć nagrywać trochę później, jak już będę widział koniec, tak wiecie, żeby takie nagrać ostatnie 30 minut, ostatnie tam te 20-30 drzewek. No dobra, no może z 80 drzewek, bo tutaj jednak wydajność jest dosyć dobra. No ale jest jakiś problem. Mianowicie powiem Wam, że przejeżdżam sobie do przodu i tak mówię, kuźwa, coś się dymi. Tak co jakiś czas, ale patrzę, mówię, no dobra, przestaję. No nie? No i wychodzę z maszyny, mówię, kurde, nic się nie kopci, no przecież jest git. Siadam z powrotem do maszyny. Znowu przejeżdżam kawałek do przodu, mówię, kurde, kopci się. Mówię, wychodzę oglądać przewody. No i coś się chyba zadziało, bo jest mokre. Także słuchajcie, idziemy grzebać. No i właśnie tam w środku też się wydaje troszkę mokre, także słuchajcie, dźwigniemy sobie kabinę, bo to może jakiś tylko, wiecie, jakiś problem. Jak chcecie dźwignąć kabinę, tutaj są takie zabezpieczenia. Musicie sobie o, przekręcić tak, żeby jest do odkręcania. Do odkręcania, do dźwigania kabiny. U mnie, o, bym tu spadł. U mnie nie ma żadnego automatu. Trzeba ręcznie podpompować, natomiast o, teraz powinna jechać do góry. Jedzie. O, widzicie, tutaj się dźwiga, potem tutaj się ją blokuje. Na tych schodkach czerwonych. Zobaczymy, co tu się zadziało ciekawego. No i co, no wy tu teraz będziecie widzieć słabo, bo jest słabe oświetlenie. Ale zażygane olejem solidnie. Także, o, ale tam woda kapie, czy... No i to jest ten problem, że jak coś wam padnie, patrzcie, ile to jest przewodów. Jak coś tam dupnie kiedyś na dole, to ja nie wiem, kto to kiedykolwiek zrobi. Matko boska. To już teraz ciekawe, który kabel poszedł. No ale dobra, no. No i właśnie tu jest ten problem, że jak coś padło pod kabiną, tak naprawdę samemu jest ciężko. Wyjdę na słońce. Jest tak naprawdę samemu ciężko w ogóle cokolwiek zobaczyć, no bo jedna osoba pasuje, żeby była w kabinie. Raz, dwa gdzieś tam na szybko, żeby coś tam odpalić, zobaczyć, skąd ewentualnie leci, no i szybko gasić, żeby tego oleju nie leciało zbyt dużo. No i co, no muszę jechać po tatę, z tatą wrócimy i będziemy szukać.
Dobra, jedyne co muszę sprawdzić, bo dzisiaj dziwnie ta maszyna przez noc przestawiła. Także włączamy sobie poziomowanie i zobaczymy, czy jak... Czekajcie, tylko dźgnę sobie żurawia. Czy jak dam gazu, to czy my się wyprostujemy, bo kurde... Dobra. No. Git, wyprostowaliśmy się, teraz jesteśmy ładni. Dobra. O, już się bałem. No, a ja tutaj tylko teraz sobie przejeżdżam, słuchajcie, muszę tą granicę troszkę wyprostować i tam są takie są, tu, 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 gdzieś, tu, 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 na tym chyba drzewku, tu, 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 tu. Jest taka zielona opaska i takie zielone opaski chłopaki mi tu zrobili, żeby poprawić tą granicę. Bo teraz wiecie, odsłoniło się niebo, także GPS lepiej działają i lepiej podobno pokazują, także przejeżdżam i tu mi został kawałek po tej stronie i bailando. Słuchajcie, dostałem info, że tutaj gdzieś jest kuźwa jakiś bunkier. Także co, no idziemy przecież obejrzeć, nie? 330 litrów paliwa jeszcze i to werwy. Kuźwa, zaszalałem teraz. Dobra, idziemy. Tu gdzieś. Uuu, czyżby tam? O, coś jest. Coś jest. O, skubany. Kurde, za gruby jestem, nie wejdę. Bym się tu wcisnął? Nie, no nie wcisnę się, jasne. Zasypało, tak to było trochę większe to wejście. No dobra, ta moja latarka to nic tu nie... Ale coś tam widać. To takie ciasnawe. Coś tam jest? Kurde, głowę wsadzę. Nie, mokre. Ale czysto dosyć, kurde, żadnych tak pajęczyn. Jestem w szoku. No eleganckie. No i dobra, gdzieś tam już w oddali, zobaczcie, tam już jest końcowa granica, także koniec już widać. Co prawda do samego końca pewnie razem nie dojedziemy, no ale chociaż te 10-15 minut, żebyśmy jeszcze sobie pojeździli na tej fajnej robocie. Powiem wam, że ja będę miło wspominał. Co prawda, zapewne za jakiś tydzień, dwa szykuje się coś podobnego też do pracy, natomiast troszkę grubsze, dlatego tam już będzie troszkę lepiej. No jedynie z tym będzie gorzej, znaczy gorzej, podejrzewam, że gorzej dla wykonawcy, bo dla mnie może nie. Chociaż czasami to, że właśnie udaje się wyrywać z korzeniami, dla mnie też jest na plus.
Bo no zobaczymy zresztą, powiem wam, że nie wiem jeszcze jak to wyjdzie. Zobaczymy też tutaj, jak panowie co przyjadą biomasę odbierać, tu nie będą mieć do kolegi żadnych problemów, że tutaj niektóre są już z korzeniami, ale ja tutaj trochę tak, wiecie, tak góra, dół, góra, dół potelepę, żeby już nie były z tej ziemi. Także mam nadzieję, że tu nie będzie wielkich problemów. Natomiast tutaj jeszcze w środku nie jest źle, bo jest już troszkę są mniej gałęziate te sztuki. Ale jak tam gdzieś przy początku właśnie, to wiecie, tych gałęzi jednak tam jest dosyć sporo. No i zawsze tak jak w poprzednich filmach to mogliście zauważyć, zawsze gdzieś tam sobie szukałem jakiejś luki przez całą długość tego drzewa, żeby gdzieś tam go złapać właśnie w miejscu, w którym tych gałęzi aż tak dużo nie ma. I wtedy mi to dobrze wychodziło. O, proszę bardzo. Za chwilę wracam. Czy wy jesteście? Czy to się to miga, czy nie miga? Miga, dobra, jesteście. Dzwonił do mnie dziadek, bo wiecie co, mam awarię w mojej Skodzinie, kurczę. Dojechałem dzisiaj na miejsce, bo jechaliśmy na dwa auta z tatą, także moją Skodę tutaj leśną, terenową musiałem uruchomić do życia. No i kurczę, mać, przejechaliśmy na dwa auta, no bo też tata sobie pojechał, bo co ma tutaj chłop siedzieć. Pomógł mi tutaj ten kabel, przewód zamontować. Wiecie, to tutaj no, zamontować pewnie dałbym radę sam, natomiast jest ta jeszcze sytuacja, żeby po prostu sprawdzić, czy to na pewno to. I po prostu w tym mi tata tutaj musiał pomóc, żeby tam, wiecie, zerknąć co i jak. A zresztą choćby nawet powiem wam, że we dwóch to i tak jest łatwiej, bo zawsze tu jeden coś potrzyma, tu ten, tu tamten, tu coś poda. Także jednak takie skomplikowane jakieś tam, kurczę, tutaj awarie, że tak powiem, pod kabiną, to we dwóch polecam. Zawsze co dwie głowy to nie cztery. I kurczę, mać z godziną przyjechałem. No i było wszystko git w sumie, bo nie widziałem, żeby coś tam się zadziało i też nie jechało to auto z nas zbyt dziwnie. Tylko jak zawsze idealnie i pięknie. Po 2 godzinach jakoś pojechałem sobie właśnie, podszedłem sobie do autka, żeby zobaczyć tam, żeby wziąć sobie obiadek. Mój piękny, ciepły jeszcze, który dojechał ciepły do lasu. Razem ze mną oczywiście, bo sam sobie gotuję, żebyście nie mówili, że to jakiś catering prywaciarz ma i że mu odbija palma czy coś. No i patrzę, flak, nie ma powietrza. Kurczę, mać zeszło do zera. Także mówię, tutaj utknę chyba w lesie. Ale tutaj kolega ma mi podwieźć kompresorek i będziemy próbować nabijać. Może się jakoś to uda zrobić tak, żeby było, wiecie, żeby jakoś wrócić do domu.
Kamil nam wysłał ładne zdjęcie, patrzcie jak maszyna ładnie na lawecie ustawiona, patrzcie jaka brudna. Boże, Kamil, wstydziłbyś się taką brudną maszyną jechać na delegację. Wstyd! Boże święty. Gdzie to tak? Chociażbyś gdzieś wodę w butelce wziął i byś to umył trochę, a nie. Ach. No nic, no nic, no ale widzicie, no tu jestem bombardowany zdjęciami po prostu. To od fanów tutaj po prostu, od pana Kamila, którego serdecznie tutaj teraz pozdrawiam. Ale tu nie ma czasu, trzeba ciąć, bo tu kurcze kubiki, tu idzie masa jak szalona. To sobie przetegujemy i troszkę sobie podjedziemy bliżej tej lewej strony, bo ja już bym chciał tutaj, patrzcie jak ładnie posprzątałem. Chciałbym sobie tutaj już zrobić do granicy w miarę. Tutaj troszkę mam daleko. A co tu za jakiś liściak jeszcze się pojawił? Wstrętny, ohydny, paskudny. No nic, to już sobie chłopaki tam go wezmą najwyżej. No to nikomu przecież nic nie przeszkadza. Przynajmniej tak mi się wydaje. Oj, się brzydko złamało, no ale to sobie tu zaraz ciebie weźmiemy. Cyk, cyk, cyk. Już jesteś nasz. Chodź tam. Ośmiornico. O, drzewo mamy tu, drzewo mamy tam, opaskę mamy tam. Powiem wam, że kurczę, daleko do tej opaski. To nie wiem, czy jednak na dwa razy nie przejadę. No patrzcie, tam jest ta opaska. Ale tutaj tak już się nie zmieszczę za bardzo pomiędzy granicami, znaczy pomiędzy tutaj tą moją biomasą, którą sobie ustawiłem. <clears throat> Ale tak naprawdę rzecz mówiąc, tak prawdomównie wam tu mówiąc, wiecie, 2,97, to ja tutaj śmiało bym się mógł bliżej podtegować i po prostu troszkę zmienić sobie, bo tutaj śmiało tą prawą stronę mógłbym sobie bardziej zategowywać. No trochę źle sobie podjechałem, ale to zaraz ogarniemy. Słuchajcie, na spokojnie. O, ładnie korzenie tu przechodzą. Leć. Kurczę, buja w tym ciągniku.
No, jeszcze kawałek jest do tej granicy. Ajajajajajajajaj. Dobra, sobie tutaj przejdziemy ten kawałeczek. To już sobie później tam po prostu blisko tej biomasy przejadę. To tam sobie weźmiemy i będzie git wtedy. Sobie elegancko cofniemy. No. Ciachu, ciachu. O, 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 o. Gitara. Te sobie później doprawię, a my już się tutaj troszkę skręcimy, troszkę inaczej to już zaczniemy ciąć, troszkę się właśnie zbliżymy do tej granicy. Tu myślę, że o, dobra. Tak sobie gdzieś to będziemy ciąć. No i co? Tu jest grube, grube. Gdzie tam grube? Zobaczcie, zapałka. Ale widzicie, ile tu jest. No, sami widzieliście przed chwilą, jak to lekko tyrpnięte i już, kurczę, leci. Ale dobrze, dobrze, dobrze. Nie narzekam, nie narzekam wcale. Tak być powinno. Tak być powinno, żeby to szło fajnie, szybko, elegancko. Oho. Powiem wam, że tutaj na tym polu, jakby, kurczę, ten las tutaj był przecięty, jakby to pole przeciąć, to by tutaj był naprawdę ładny las kiedyś. To by był naprawdę ładny las. Pyk, pyk, pyk. A chodźcie tu. Tu troszkę ciężej, ale dwie na raz. Także jak wam się blokuje prowadnica, tutaj mi się nie zablokowało. O, teraz przyszło ładnie. To wystarczy tylko tak pyk, pyk. Dobra, teraz źle akurat zrobiłem. To pyk, pyk, nie wyszło. Przedtem mi wyszło lepiej. Wiecie, tylko lekko puścić sobie i wtedy wam fajnie to wychodzi. Prowadnica właśnie puszcza. Ale to wiecie, jak człowiek chce, to nie zrobi, a jak się człowiek nie... Wiecie, o co chodzi, no, że jak się człowiek stara, to nie wyjdzie, a od niechcenia to właśnie wychodzi. No i to tak samo było w tym przypadku. Dobra, teraz trzeba tutaj rolki poprawić, żeby było ładniej. Ciach, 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 ciach. I co? Ciebie tu też wyrwiemy. No wyrwiemy, bo my cię tutaj nie chcemy.
Liściaki to akurat bezproblemowo. Czy ciebie tamtą weźmiemy? Weźmiemy cię, już byśmy mieli spokój. O, dobra, jest jedna. Tu jest jeszcze ta cienka druga. Tą cienką sobie już tutaj weźmiemy tak, żebyś nam szła tutaj w biomasę. O, chodź tu. Pierniku jeden. Tam do tyłu się schow. No ty jesteś za ładna, żeby cię tu dać w biomasę chyba. Że my byśmy sobie tutaj ciebie troszkę gdzieś tam na drzewo, na drewno jakieś przerobili. No tu drewno w cenie. No właśnie teraz. O, dobra. Chciałoby kontrolować się. Ale nie robimy żadnej kalibracji teraz kontrolnej. A dzisiaj mamy, szanowni państwo, 18 stycznia. Także wiecie mniej więcej, jakie mam opóźnienia w wstawianiu filmów, ale mam nadzieję, że powoli gdzieś tam to nadrabiam. Natomiast no na obecną chwilę cena zrębki podobno poleciała na łeb na szyję. Ja wiem to z drugiej ręki, bo typowo do odbiorców nie dzwoniłem, także nie wiem, może jestem manipulowany i tylko tak mi mówią, żebym współczuł i mówił, jak to teraz tu mało ludzi zarabiają. Natomiast no kurczę, mać szkoda, że ta zrębka właśnie nie jest w cenie, tak jak była. Bo teraz wygląda to podobno troszkę gorzej. Ach, damy sobie już tam ciebie. Brależ tam. Chodź tutaj do nas. No właśnie, jakby ta cena zrębki była w takim piku, że tak powiem, jak była jeszcze niedawno w sumie. No to by było naprawdę fajnie. I by tutaj naprawdę mógł chyba dosyć solidne pieniądze na tym zarobić. A tak, no kurczę, tu też chyba nie jest źle, bo trochę drzewa wychodzi. Trochę tego drewna tutaj wyrabiamy. Wyrabiam. O, trochę z tej ziemi, żeby nie było problemów. Och, uciekł mi troszkę. Dobra, ja już go chwyciłem, mam dwa, to już od razu sobie biorę tutaj, żeby już potem tego nigdzie nie ruszać.
Dobra. Czy tak chcę jechać? No tak gdzieś bym chciał jechać. I patrzcie, gdzie ta granica. Kurczę. Aha, bo ta droga tak dziwnie idzie chyba. No patrzcie, tu już jest zaraz kawałek, tu już widzicie tam, że tam już jest gruby las. No to w sumie to już jest koniec. Także no ja się tutaj pomęczę, już tutaj będę sobie to wyrywał. Ale z wami sobie tutaj ten kawałek jeszcze zrobię, ten ładny, ten, który tak fajnie, szybciej idzie. Byście tutaj mogli się napatrzeć na tego profesjonalistę, na tego biomasowego potwora. Po prostu pyk, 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 pyk. Idzie, idzie, idzie. Elegancko to. O! Git. Ach, nie chyciłem całego, dlatego tak się tutaj to oderwało. Kurczę mać, powiem wam, że kątem oka widzę, co się tutaj dzieje. Tutaj na tym moim, na tej mojej czarnej scenie. Także no nie wesoło, znaczy wesoło. <laughs> Wesoło, wesoło, wesoło. Kto mi tutaj coś tam napisał? Ach, nie sprawdzam na razie, jeszcze troszkę musimy dociąć tutaj. I ti, ti, ti. O, poszło. Jest, jest, dobra. Idzie tam już koniec, widzę, to już mi się zachciewa. Lepiej, szybciej pracować. Jechać do domu. Do domu bym chciał jechać. A. Pyk, pyk, pyk. Ajajaj, ale ładnie przeszło. Klasa, klasa. Klasa i szyk. Tutaj proszę, proszę mi tutaj pójść. No ty też jesteś średnia dosyć, także też mi tu pójdziesz w biomasę, przyjaciółko. W biomasini. Dobrze, no nie ma tragedii. Myślę, że wydajność tej gadziny, co prawda no, takie coś jakbym miał wyrywać cały czas, no to by mnie tu nerwy zjadły, ale no tutaj nie tylko takie rzeczy się wyrywa, bo też są takie jak tutaj teraz. Pyk, pyk. O!
No i co? Wyrwiemy sobie tutaj tego jeszcze krzaczora. W zasadzie taki miałem tutaj zamiar, że do 20 po będę tutaj sobie z wami jeździł, ale tego damy tutaj do pniaków. Tu już w sumie drzewa dużo nie ma, to niech to już tam leży. I ja się z kabiny będę z wami żegnał, ale nie żegnam się jeszcze z wami w tym odcinku, bo jeszcze jak to skończę, to wam pokażę, jak to wszystko wygląda.